No więc tu jest GPS-em sprawdzone, w którym miejscu jest położenie tej wymiany gruntu. Jej nie będzie widać za rok czy dwa w ogóle. Jest na jednej kartce papieru narysowane, ile jest. Jest oprócz tego jest fotomapa, którą zrobimy w przyszłym roku całego tego terenu. I jeszcze mamy wszystkie dokładnie policzone wuzetki, ile kilogramów tutaj skał zostało przywiezione, ile metrów sześciennych żwiru przewieziono. I w sumie mamy wbity z wagi, ile jest przywiezione, bo tylko tyle. A to są dla rzeki materiały. W związku z tym rzeka sobie za 100 lat je weźmie, to sobie weźmie. Nie ma, to nie ma żadnego, to jest wymiana gruntu, to nie jest żadna budowa. Możemy dyskutować, czy to jest opaska. To nie jest opaska. Po drugiej stronie jest opaska. Ta sama lustra zrobiona na miarę rzeki jest opaska. Ale tu ona nie jest opaska. Centymetrów od lustra wody przy tym gabionie i odmierzyłem mu 80 centymetrów od lustra wody przy tym krzaku. Powiedziałem, a to pan zrobisz teraz do tej kreski i niech mi pan powie, jaki to wyszedł spadek. Jaki wyszedł spadek? A spadek wyszedł 0,5%, bo tu jest 0,5% spadku doliny. Koniec. Ale aż tam do końca. W związku z tym, a to był taki teren zalewowy, tak? Tyle, że po tamtej stronie też było równo, płasko zrobione. Ale ponieważ rzeka sobie poszła w tamten meander, odbiła w tą stronę i
Regulacja jej nie utrzymała po prostu.
płynęła za regulację, nasypała sobie na tej regulacji troszeczkę więcej wody i podmyła tutaj tą drogę, zabrała całe takie lasek jesionów i zaniosła to wszystko niżej. Koniec.
Plastiki, wszystko. To wszystko u nas w zbiorniku pływa, nie?
Tutaj dawniej istniała jakaś droga. Proszę Państwa, chciałbym, żebyśmy się tu na chwilę zatrzymali, dlatego że jesteśmy w miejscu takiej dość istotnej. Jak Państwo widzicie, jest zakręt rzeki w lewo i w tym miejscu w zasadzie powinno być zakręt rzeki w prawo i ta rzeka powinna tędy sobie płynąć jako rzeka meandrująca. Otóż ona w pewnym momencie, wcinając się w dolinę, weszła pod lewy brzeg i tym lewym brzegiem, jak Państwo widzicie, wydarła taką dziurę i zaczęła zbliżać się niebezpiecznie do drogi szybkiego ruchu, którą tam widać, że jest ona zagrożona taką rzeczą, erozją tą boczną. A my poinformowaliśmy odpowiednie czynniki, że jak chcą mieć drogę, to niech sobie ją zabezpieczą. Natomiast my natychmiast, ponieważ mamy taką możliwość, że działamy, a bez żadnych większych pozwoleń, podjęliśmy tą interwencję.
Utrzymaniową, polegającą na stanowczym przekierowaniu tej odnogi, nie już żwirowym jakimś nasypem, który od czasu do czasu trzeba odtwarzać, tylko takim narzutem skalnym, który będzie w miarę trwały. Została przekierowana rzeka do dawnej odnogi, która tutaj, jak Państwo widzicie, jest i była widoczna na zdjęciach lotniczych. To oczywiście spowodowało, że w tym miejscu powstał punkt węzłowy tej rozplecionej rzeki. Od tego miejsca do następnego bystrza jest około 400-500 metrów. Ten odcinek tutaj został jako suchy, ale on jest odtwarzany wtedy, kiedy ta woda większa będzie, to on się tutaj przelewa. On się w tym roku nawet raz tutaj przelał, tak? Roku. Proszę wejść do tego zagajnika i zobaczcie, że w ciągu półtora roku ze zwykłego kamieniska, na którym nic nie rosło, wyrósł zagajnik olchowy, który ma do 1,52 m wysokości. A skąd się to bierze? A dlatego, że to jest jego siedlisko. Ponieważ tu jest woda wyżej, a tam jest woda niżej. A olcha lubi płynącą wodę. Koniec, kropka. Myśmy się tego nie spodziewali, dlatego te olchy, cośmy przywieźli, te 50 sztuk czy ileś, to w ogóle ich nie widać, tak? A teraz popatrzcie, a tu mamy 4 hektary takiego wysokiego lasu. Historia regulacji Raby jest 904 rok, czyli to ma ile? 108 lat dopiero. A ile razy zrobili? Z 5 razy zrobili więcej, może więcej razy. Niech pan nie robi ostróg, niech pan zrobi utrzymanie.
To jest ostroga. Znaczy to pracuje jak ostroga.
To nie jest ostroga.
My tego nie nazywamy, my nie używamy tutaj słowa budowla, no bo ostroga no to jest z definicji budowla, ale no
To pracuje jako ostroga. Naturalna ostroga. Nie, ja bym to nazwał, jeżeli ja bym mógł cokolwiek mówił, to bym mówił przetamowanie albo deflektor, tak?
dobrze, okej.
To zgodzę się, tak? Ale nie ostroga. To nie, jak ostroga, to ona niszczy rzekę, niestety, bo jest za duża reerozja.
Znaczy, ale to w praktyce pracuje jak ostroga, no bo i...
Nie bardzo, bo jak pan widzi, nie ma nic na końcu, co powodowało erozję na końcu.
Mhm. No dobrze, no tego nie, bo nie zrobiliście skarpy odwodnej z narzutu kamiennego.
No, bo ostroga, bo ostroga jest taka po to, żeby
No ale tamten teren zakładacie, że on się zaląduje sam rumoszem takim mniejszym, który tam się przelewa przez rzekę.
Nie, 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 nie.
Że tam żwir się będzie przez rzekę uzupełniał, prawda czy nie?
Ale niech pan popatrzy, przecież tu się utworzył taki potoczek z czystej brudanej wody do Lubienki i razem z Lubienką to się będzie sobie tworzył, tak?
Tak. Dobrze, niech się tworzy, bardzo fajnie.
No.
Tylko ja tylko mówię, że z punktu widzenia hydrotechnicznego to pracuje jak przetamowanie, jak ostroga. Zgoda czy nie?
A bronię, Panie Boże, od hydrotechniki. To jest rzeka. To jest zagadnień. Jedno bardzo poważne zagadnienie w rzekach górskich jest brak dostawy rumowiska. Brakujące rumowisko powoduje, że rzeka docina się do podłoża skalnego, następnie